Hej, z tej strony Max z grupy Pranovus, to jest e, kolejny odcinek z War Thunder. E, gramy razem z Marcinem, moim e, kuzynem.
Cześć.
Cześć, no właśnie. E, I polatamy sobie. E, Marcin, ty masz, który ty masz level na tych ruskach?
Na ludzkach mam drugi.
Drugi, a za ile, ile ci brakuje do trzeciego?
Troszkę.
Czyli ile?
Nie wiem. E, nie, bardzo mało.
Mm, dobra, żeby, żeby było jasne, to yy, gramy, Marcin jest u mnie i gramy tak, że on siedzi po prostu obok mnie i gadamy razem przez Skype'a, więc jakby były jakieś przegłosy, yy, to proszę wybaczcie nam to, no nie, nie wiemy jak to inaczej tam ogarnąć. Dobra, yy, czyli, czyli latamy już, czyli latamy, latamy drugimi. Dobra, czy, czy ty jesteś gotowy?
Tak?
Nie, nie jesteś. A, dobra, jest.
Jak nie jestem, jak jestem.
Dobra, jesteś. Dobra. <laughs> No okej. Okay. Wiecie co, powiem wam, że graliśmy teraz bitwę. Ja aż wam pokażę. Um, kurczę, tu nie piszę ile zabiłem. W każdym razie zabiłem trzynastu, kurwa, trzynastu, ogarniacie? A połowa naszego teamu miała mniej niż pięćset expa i zero zabitych. No po prostu... Ja pierdolę. How he go? Nie, nie, nie. Pierwszy raz chyba widzę tę mapę, albo drugi. Coś takiego. Dobra, polecimy sobie tym, to jest taka brzydka kupa. Marcin, czym ty lecisz?
Samolotem oczywiście.
No super, ale jakim?
E, nie spojrzałem.
Nie spojrzę.
Czarnym.
Czarnym. Nie ma, nie masz czarnego w ruskich. Ruskie są tylko albo zielone, albo ciemnozielone.
Nie, to jest ciemnozielony.
Aha, no dobra. Przejmę to, przejmę to, kurwa, przejmę to.
Mm, przejmiesz co? B?
Eee, B, no, tak mi się wydaje. Tylko kurde, to jest takie to... Taka prędkość, że nie wiem. Normalnie jakbyśmy gra, grali na tym, na historycznym albo na symulatorze, to by już mi urwało skrzydło, ale trudno. No i pewnie, no i jasne, jak oni to robią, że oni tak szybko się tam zbliżają i, i lądują. A może nie wylądują?
<laughs> E, się przewróciłem i spaliłem.
Dobra, już jest jakaś... No i jasne, no, pewnie, po co ja mam marnować mój czas, jak tutaj przyleci jakiś trzysta na godzinę i się kurna wrypie w ten, ten, w to lotnisko i przejmie to, jasne. Dobra, lecimy na A.
Czy ty... Boże, czy ty się rozbiłeś?
Nie.
Nie, nie, tylko w ogóle jesteś sześć kilometrów stąd, ale się nie rozbiłem. Skąd takie w ogóle podejrzenie?
Nie wiem właśnie, jakieś masz dziwne podejrzenie, Max.
No, oczywiście. No i zajebiście, ja tu lecę sam, tak? Boże.
Ja lecę na C.
Zajebiście, wszyscy polecieli na C, to co, ja mam tu sam być?
Pewnie tak.
No pewnie. No, no ej, no bez jaj, no ludzie, no.
A czemu tak?
Dobra, spierdalam stąd. No co za cweluchy. Nie wierzę. <clears throat> Nikt, nikt za mną nie leci, no nikt. No tamci może. Chociaż to też nie jest takie do, do końca pewne. Obawiam się,
Tak?
że to przejebiemy. Bo mamy tak zajebiście nieogarnięty team.
Niekoniecznie.
No patrz. Pozwalamy im wlecieć nad nasze B. No co to jest? No co to kurwa jest? Ja się pytam. Ha, ale dostał, o Boże. W ogóle nie wiem, czy wy to widzieliście, ale gościu po prostu odsunął się. Ja tam w niego nawalałem, a się odsunął. Spoko. I szesnaście to jest, jak on się nazywa? Ishak? Nie, tak, Ishak. A Ishak jest zajebiście dobrą maszynką. To jest, to jest strasznie dobra maszynka. Do, do zabijania, w ogóle do robienia kasy, bo mało za naprawę się płaci, można tym tyle gości zdjąć z tych rakietek i w ogóle ma zajebiste, zajebiste te karabinki. <clears throat> Jeśli będę brzmiał trochę nosowo, to sorry, ale po prostu mam e, zatkany nos, nie wiadomo dlaczego. Po prostu mam zatkany. Łykam to moje lekarstwa, spray do nosa, wszystko, wszystko, wszystko i dupa, bo i tak mam taki zatkany nos i mam katar, więc spoko. No, a ponawiłem sobie jeszcze hajs, a co? Dobra, już chyba nie. O, lol, he, przejęliśmy C. A C jest? C jest tam. Czyli teoretycznie, jakbyśmy teraz tylko polecieli na C i bronili C przed, yy, przed yy, tymi gościami, to byśmy to wygrali, ale teraz widzę, że na B ich jest sporo. Więc raczej pojadę, bo polecę na B i będę bronił z, z B. Kurde, skilla nie ma. No chodź tu. No jasne, teraz za, co mnie zacznie gonić? Spitfire? No pewnie, no ja tak, oczywiście. Why not? Ten mi jeszcze ucieka. O dobra, ale chyba już zacznę się do niego zbliżać, albo nie. No kurde. O dobra, zawraca, to dobrze.
Pomóc ci?
No, jak chcesz.
Na B?
Czy na A?
Wiesz co, chyba już... Tam myślałem, że sobie poradzę, ale chyba nie za bardzo.
Dobra, to lecę do ciebie.
No szesnaście sekund przeładowania, no dawaj, dawaj, dlaczego on jest szybszy ode mnie? Aha, pewnie dlatego, że ja mam bomby jeszcze. No ale dobra, polecę za nim, to może uda mi się dogonić go i przy okazji bomby z... ścisnąć. Spuścić. <laughs> A, krytyka dostał. Uszkodzenie kadłuba, czyli teraz powinien teoretycznie lecieć wolniej. A nie, spada. <laughs> Hehe, on spadł. A, ciota. So happy. szesnaście Ishak znowu. Oła. Lekki czołg. Boże, jak one zapieprzają te czołgi. Aha, dostałem maila. Ktoś mnie kocha. Albo nie.
Nie łudź się.
Dobra, jeden dostał. Teraz jest tylko trzydzieści innych, albo więcej. No co to jest? Dobra, jeszcze jedna bomba. Dobra, uciekać. No spoko. Powiem wam, że wyprawa bombowa udana. E, w sumie ża ża żadna wyprawa, ale... Znaczy może wyprawa była, ale taka sobie bombowa, bo to za dużo bomb to ja tu nie miałem. Giń! O Jezus! O, ojej, o. <laughs> No dobra, to było słabe, ale chuj z tym. Czy on też ma bomby? Ma, ale nie, ten samolot jest, nie jest stworzony do bomb. Zobaczymy. Moment. Tam jest... <gasps> Co jest puste? Lol. Szybko, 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 szybko na C, szybko na C, szybko na C. No właśnie. Yy, wczoraj opublikowałem, opubli- opublikowaliśmy filmik yy, o tym, że serwer jest już yy, postawiony, co prawda nie ma jeszcze mapy, ale jeśli ktoś chce, to może wbić. Może nas akurat znajdzie i tam yy, Kuba, czyli no Kubalot, yy, miał skin, który mi się kojarzył, który skopiował zresztą, kurde, i który mi się kojarzy z jednym, yy, z, kojarzył mi się z jednym youtuberem, nie pamiętam jakim, ale to, to był samolot, ha! Więc skopiował chamsko, kurde, samolota i się szpani, że ma nick, no. Chyba nie, samozwaniec nie ma. I, i, widzowie prawdę mi powią.
Prawdę mi powiedzą. Boże. <laughs> Whatever. O, jara się. Lol. Podjarałem go, jeszcze mu pilota zdjąłem, spoko. Zdjąłem czy zdjąłem, nie wiem. Marcin mówi się zdjąłem czy zdjąłem? Co ty się tak nie odzywasz w ogóle?
Zniszczyli mnie.
Defrecha. Widoku. Giń! O, lol. Zginął. <laughs> O Boże. Dawaj no, dawaj na czołówę Hurricane, dawaj. O kurwa. Czy on miał też rakiety, czy... Nie, jakby miał rakiety, to by mnie rozwalił tak po prostu. Tak bym się rozpadł po prostu. Wow. Dobra, to było głupie, co zrobiłem, nieważne. Ten też ma rakiety, uuu, wow. Miód, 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 miodzio, miodo, miodzie, miód, la. Para, pa, para, pa, pa, pa. Czyli musimy teraz lecieć na A, albo nie, lepiej yy, przytrzymać C. Tak teoretycznie. Szybciej! Szybciej mój tym, ten, no, podniebny rumaku, czy tam inny chuj. Boże, w ogóle, nie, ta mapa jest spoko, powiem wam. Jest bardzo spoko, bo każda drużyna na początku ma B i A, w sensie to są takie ich własne bazy i muszą walczyć o C. Jeszcze muszą też rozwalić koło B i A ym, przeciwne czołgi, no strasznie fajne, e, strasznie faj, fajnie pomyślane. W ogóle ci goście z, Boże, z tego studia, e, Gaijin, strasznie fajne mapy robią. W ogóle zajebiste, zajebistą grę stworzyli. Tam czytałem, czytałem na jakimś forum, że War Thunder ma tylko dobrą grafikę samolotów, że jeśli się przyjrzymy tłu, to już nie będzie takie ładne. Ten, ten kto grał w War Thundera, chyba nie, nie wiedział, co mówi, bo każde drzewko to jest wszystko odwzorowane. Wszystko, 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 wszystko. Każde nawet głupie drzewko ma swój cień, więc gościu chyba naprawdę nie wiedział, co mówi. Dobra, ten, ten padł, czyli został I sto pięćdziesiąt trzy, o, no what the fuck? No, kurde! Kliknąłem zamiast R, kliknąłem E. I <laughs> nie zabiłem gościa z moich rakietek. Oj, pech. No chodź, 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 chodź. Dobra, poszedł. Obroniłem bombowiec, jeee. O, fuck, tu jest jeszcze hurricane.
U, kurde, nie trafiłem, ale fail, o Jezusie. A tak blisko było, so close, so close. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz, proszę. Nie, nie gin, bombowcze, bombowcu. No chodź tu, tylko. O, trafienie. Dobra, on się chyba wycofuje, czy nie? Nie, chyba nie. O. No chodźże, no bombowiec, zawracaj ty cioto.
W zakładce Odkrywaj muzykę możesz bez pomijania utworu odtwarzanego w przesłuchać inną piosenkę.
No niech on się obróci, kurde.
Kliknij i przytrzymaj przycisk utworu, aby usłyszeć fragment innej muzyki.
Pierdolę, jak, jak mnie idiotyzm takim gościem nie wkurza.
Puść przycisk, aby powrócić do pierwotnego
No kurde, no jak to się stało? Dlaczego ja nie trafiłem z tych rakiet? Co to jest? No dobra, jestem teraz bardziej zwrotny od niego, więc... Jestem dużo zwrotniejszy od... Ta, próbuj, próbuj mnie wmanewrować, śmieciu. O, to było, to było zajebiste. To było zajebiste. Zajebista akcja. Aż napiszę, ha, ha. Nie ma, że się tak kurde zadziera z nami. Z Ruskami. A nie, bo to jest Japonia, dobra, nieważne. Tutaj, co tutaj? Ej, wygraliśmy to. Znaczy, czemu my tracimy tikety? A oni... Nie, oni też tracą. What the fuck? Aha, dobra, teraz przejęliśmy bazę. O, to ta wygrana szybka. No, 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 dawaj, koniec, koniec, wygraliśmy to, nie ma, że boli. Wygraliśmy to. Tak czy nie? P trzy, P trzy, Peszka, Peszka, jakoś tak? pięć, dobra, G G. Victory is ours, my comrade. Okej, to zobaczmy, ile za-, zarobiliśmy, ile expa dostaliśmy. Czwarte miejsce w teamie, zarobione sześć tysięcy sześć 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 osiem, sześć tysięcy sześćset sześćdziesiąt osiem lewków i pięć tysięcy siedemset expa. I co tutaj? Montowanie nowego silnika, nowa taśma amunicyjna, węzeł uzbrojenia. Dobra. E, no to myślę, że e, to by było na tyle z, w tym odcinku z War Thundera. Przeleciliśmy się cudownymi radzieckimi maszynami, które są naprawdę strasznie dobre. Jeśli jeszcze tutaj sobie poulepszam jakieś tam pierdółki.
Dobra. Shellrax. Oho, teraz mogę sobie... Mogę mm, nowe taśmy załączyć, czy co? Nie, aha, bomby mogę sobie lepsze kupić, spoko. Yy, I coś jeszcze dostałem chyba, tak czy nie? Tutaj? Nie, tym nie latałem. Dobra. Dobra, yy, nie przedłużając, dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, hej!